Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, a dzisiaj będziemy sobie oglądać Fortnite'owe TikToki. No ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałem powiedzieć, że partnerem odcinka jest Surfshark i że do wygrania macie kolejne fałdolce. Jeżeli chcesz taki pakiet dla siebie, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie. A teraz nie przedłużając, chodźmy oceniać te TikToki. No i się musiałem przenieść na tę stronę, ale dobra, nieważne. Zacznijmy od naszego pierwszego TikToka. Dobra, bananek jest wcinany elegancko. O nie, na, nie, <laughs> najgorzej na świecie. Jezu, jakie to jest przykre, najgorsze. Jaki cham prostak bandyta mógł tak zrobić banankowi? Na jego oczach. To przecież tak nie można, nie godzi się, no. Dobra, tu mamy jakiś fajny challenge'ik. Wyjdź naga przed swojego chłopaka i nagraj jego reakcję. No to może być ciekawe.
A push with a freaking heavy, bro.
Jedziemy w takim razie. No rage'ik oczywiście musi jakiś być, no jak żeby inaczej przy Fortnite'cie.
You're so annoying, man. Jesus Christ.
Babe.
O, no, o, a, <laughs> dobra.
Stop being a push with a freaking heavy, bro. You're so annoying, man.
Reakcja idealna, no prawdopodobnie każdy z nas
Jesus Christ.
Babe.
zareagowałby tak samo. Uuu, tutaj czuję, że będą hashtag skillsy i to bardzo, bardzo srogie. Pytanko, jaka wasza ulubiona gra? No oczywiście, że Fortnite, jak żeby coś innego. No to jedziemy z tym filmem. Okej, dobra, uuu, jakie malowanko piękne. Co jest? To tak można w ogóle? Gdzie czy... Ja nie, a lepsze bym zrobił, tak mi się wydaje. Nie, nie zrobiłbym. Dobra, spróbuję, spróbuję. Dobra, tu cyk, myk, elegancko, okej. Tak, tak. Naszkicuję najpierw, naszkicuję, żeby nie było, że amatorka jakaś elegancka. O, tu trochę krągłości będzie, że to ja w Fortnite'cie. O, pędzel mu dorysuję na głowie. O, to też będę ja. No i mam. No i łatwiutko, elegancko. Pro, proszę, co? Ładnie? Ła, ładnie, tak? O, tu gdzie Famasa trzyma elegancko, legendarnego, złotego, słoneczko ładnie świeci, pogoda piękna, trochę pochmurnie, delikatnie, delikatnie, nie za dużo. I Fortnite dopisałem jeszcze, jakby ktoś miał wątpliwości. No ładnie, no nie powiesz, że nie chyba. <laughs> O, tu mamy podsumowanie spoconego gracza. No tak, no jedzonko zawsze musi być i zawsze musi być to mlaskanie do mikrofonu. Najgorsze. <laughs> Dobra, wentylator w mikrofonie, tak jest. Ja nie wiem, dlaczego wszyscy tak bardzo w te mikrofony dmuchają. Muzyczka z tyłu, tak jest, musi być. I za każdym razem musi wyzywać innych graczy, no. No i se poszedł. Oczywiście, że tak. No i hello, hello, co tam u was? Gdzie jesteście? Dlaczego nikt nie żyje? No klasyka gatunku. Jakbym swoich teammateów widział, no. Jakbym swoich teammateów widział. Jeden do jeden po prostu. Dobra, o co tutaj chodzi? Że niby game changer jakiś, że niby jakiś O P trick, ale jak na razie to ja tu nic ciekawego nie widzę. Okej.
Co? Jakim cudem niby? Dlaczego? To tak można, ja nie wiedziałem. Przecież to jest idealny sposób na ucieczkę, jak jest ci powalonym. Byle tylko mieć ze sobą tyle tych poduszek powietrznych. To ja zaraz pójdę z Passata, wszystkie wymontuję. Wszystkie dwie, to za dużo nie będzie. <laughs> Ale zawsze coś. <laughs> Nie no, przecież jest genialne po prostu, kto na to wpadł w ogóle? Jak to zrobić? No perfekto, no, Picobello Magnific, dziękujemy za tego TikToka. Okej, ma być snajperka z R P G A. No, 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 ciekawe, tam się typek wspinał, widziałem. Czekamy, nie, to nie może wyjść, to nie ma szans, żeby to wyszło. Nie ma szans. Nie, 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 nie. No nie. Jakim cudem, jakim cudem. Mithy jest po prostu bogiem tej gierki. On jest po prostu bogiem. Jego kreatywność i pomysłowość naprawdę nie ma granic. No coś cudownego. Jakim cudem to się mogło stać? Ja nie mam pytań. Ja po prostu nie mam pytań. Dobra, o co tutaj chodzi? Szczerze mówiąc, tego nie widziałem. Dawaj tu, no dobra, pionę chcę przybić. No jak na każdym meczyku, no. Zdecyduje się czy nie? Dobra, zdecydował się. Nie! <laughs> No genialne! Perfekto! No picobello magnifico! No po prostu ideolo! Jeszcze raz! Pokaż mi to jeszcze raz! <laughs> Pięknie! Perfekto! Cudownie po prostu! No cudownie! Dobra, ja podczas pierwszego fraga na trzeciej wojnie światowej. No tak by to wyglądało! Dokładnie tak by to <laughs> wyglądało! No wiadomo, żebyś zatańczył. Co byś nie zatańczył? A raczej nie, bo byś wszędzie bomby napierdzielały. Ale szczegóły się czepiamy tylko. Dobra, co to za TikToczek jest? No oczywiście, że wróg na plecach niesiony. Muzyka z Króla Lwa, no cudo. To jest po prostu cudo i złoto. <laughs> Jej, przepiękna opcja w Fortnite, przepiękna, naprawdę. Kocham to rzucanie przeciwnikami. Ja mam jeszcze taki mały patencik, żeby edytować ścianę, żeby został tylko ten malutki paseczek na dole i grać przeciwnikami w siatkówkę. <laughs> Polecam, zabawa naprawdę dobra. Tylko teammate'a jakiegoś trzeba. Okej, tu mamy TikToczka od Buga. Dobra, jest skill pokazywany ostro. Jezus, jak on to wszystko szybko robi, jakim cudem niby. Co jest? O co tu chodzi? Jak on to robi tak szybko, tak? Nie, no niemożliwe to jest po prostu. Chociaż z drugiej strony trochę to wygląda jak atak epilepsji. Dobra, gościu ewidentnie ze słabym aimem tutaj widzę. No nie trafia z tego Famasa za bardzo. Ej, to nie... <laughs> Dobra, to nie jest przeciwnik, to jest jego cień! Co jest? On strzelał... <laughs> On strzelał do własnego cienia! No nie wierzę, to co, był kilometr oddalony od tego komputera? Czy tam plejaka, no zależy na czym gra. No niemożliwe to jest! Ale szczerze mówiąc nie zorientowałbym się, gdybym nie spojrzał tutaj na opis, że chłop do własnego cienia strzelał. No ale ja to oglądam na takim malutkim ekraniku, a on miał cały telewizor do dyspozycji. Okej, dobra, tutaj mamy TikToczka, w którym największy noob Fortnite'a wygrywa i klaczuje swoją pierwszą gierkę.
No to musi być złoto. To musi być prawdziwe złoto. Dobra, z tyłu słychać tylko i wyłącznie jego ziomków, którzy kisną i robią beczkę sobie solidną ze swojego teammate'a, bo wiedzą, że on kompletnie nie ogarnia tej gierki. No ale jakimś cudem zabija przeciwników. Ja, jak to jest możliwe? On nawet nie wie, jak celować. Co jest, o co tu chodzi? Ja szczerze mówiąc nie wiem, to mówię, aha, dobra, oni tylko trickshoty robią na nim ze snajperek. To same początki Fortnite'a są, to są same początki Fortnite'a. Nie mów, że on to ugra. On to naprawdę wygra. Wyklaczował to. Nie wierzę, naprawdę nie wierzę, jakim cudem. Gdyby przeciwnicy nie robili sobie jaj, to prawdopodobnie by to ugrali. No ale to jest właśnie piękne w Fortnite, żeby sobie trochę jaja porobić. Okej, mamy gościa, który nigdy wcześniej nie wygrał swojej gry w Fortnite. No pyka ostro, ciśnie, faktycznie te ruchy ma bardzo, bardzo takie powolne, ale ma sytuację jeden na jeden. Co oni mu zrobią? Nie, nie mów, że mu coś zrobią z tym. Nie, wyłączył mu prąd. Nie, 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 nie.
What the fuck?
Nie wierzę! Dlaczego? To jest zło w czystej postaci. To jest najgorsze trollowanie, jakie ja kiedykolwiek widziałem. Jeszcze raz, pokaż mi to jeszcze raz! Ty no, chłop poszedł normalnie do skrzynki i mu wyłączył prąd, nie? Jaki on musiał być zawiedziony. <laughs> Dobra, szalony tata <laughs> mści się na synie, który wydał pięć tysięcy dolarów na skiny w Fortnite. No to nieźle. <laughs> Ale jest solidnie wkurzony. To mu trzeba oddać. Chłopak tylko się chowa za oknem, gotowy, żeby zeskoczyć. <laughs> Piękna sytuacja. Ja tylko podziwiam tę mamę albo siostrę, która gdyby nigdy nic stała sobie w pokoju i nagrywała to wszystko. No nerwy ze stali. Ja bym się bał, że rykoszetem jakimś dostanę. Okej, dobra. Mamy na platformę V. Tutaj elegancko Fortnite'a. Fortnite naklejony, tak jest. Bardzo dobrze. <laughs> I wsadzany elegancko, co nam wyskoczy? Kocham tę muzyczkę, po prostu kocham tę muzyczkę. Tego TikToka wrzuciłem to tylko ze względu na tę muzyczkę. <laughs> No i na te przestery oczywiście. Okej, dobra. Łowienie w Fortnite, no klasyka gatunku. Ja pamiętam tego TikToka, o nim było naprawdę bardzo, bardzo głośno. I mówiło się o tym, że Tifu prawie sobie tam kark skręcił, bo tam podobno bardzo płytko było. No słuchajcie, nagrywając TikToki, pamiętajcie, żeby zachowywać bezpieczeństwo. W ogóle zachowujcie bezpieczeństwo. Moi drodzy, ale skoro o bezpieczeństwie już mówimy, to warto wspomnieć o partnerze naszego odcinka. Czym jest Surfshark? To aplikacja umożliwiająca korzystanie z V P N, czyli wirtualnej sieci prywatnej, umożliwiającej połączenie z internetem za pomocą zaszyfrowanego tunelu, aby zapewnić maksymalną prywatność i chronić twoje dane. Z aplikacją Surfshark nie tylko bezpiecznie skorzystasz z publicznych sieci, ale także uzyskasz dostęp do materiałów zablokowanych na terenie naszego kraju. Komu nie zdarzyło się wrócić z filmu, który chcieliśmy obejrzeć na YouTubie, ale on był akurat zablokowany na terenie Polski? No mi na pewno się zdarzyło. I to nie Surfshark ten problem zwyczajnie zniknie, tak samo jak znikną złośliwe oprogramowania, ryzyko utraty prywatności czy dostępu osób trzecich do twojego konta bankowego. A dodatkowo pamiętajcie, że z kodem SMARTE otrzymujecie osiemdziesięciotrzyprocentową zniżkę na zakup oprogramowania oraz otrzymujecie pierwszy miesiąc zupełnie za darmo. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu, także śmiało zaglądaj, no i korzystaj z tej oferty kozackiej. Zawsze mówiłem, że kod smarti najlepszy w sklepie. Nawet bułki taniej kupisz. No dobra, dosyć już tych reklam, oglądajmy dalej te TikToki. Dobra, mamy coś od McCreamy i myślę, że to może być dobre, to może być bardzo dobre. <laughs> Nie wierzę, po prostu nie wierzę, to jest coś złego, to jest najgorsze na świecie, jak oni mogli tak zrobić? Jezus Maria, jak bardzo wyobcowany musiał się czuć ten przeciwnik. O, tutaj mamy do czynienia z jednym z moich ulubionych typów TikToków, czyli po prostu animacją. No i kozaczko, to jest zawsze najlepsze, jedziemy! Dobra, dobra, skradanka elegancka, no i mamy Johna Wicka. Oj, jakby tak szło zrobić w Fortnite, to by było kozak dopiero, to by było coś pięknego, coś perfekcyjnego. Tak bym chciał właśnie postępować, gdzieś się przykutabanić, gdzieś tutaj zza rogu wyskoczyć, wyjaśnić trzech przeciwników szybciutko i elegancko, Battle Royale wygrany. No, ale to tylko w moich snach. Okej, jedziemy i tutaj powinna być jakaś niespodzianka. No jest apteczka brana, widać, że low H P ma chłop i to bardzo low H P. Jeszcze pięć sekund, cztery, no na pewno jakaś snajpa będzie, na pewno w ostatniej sekundzie jakaś snajpa. Jezus Maria, nie rób mi tak! Nie rób mi, knut najgorszy, cham, prostak bandyta! Nie można tak straszyć ludzi! Co jest? Dlaczego to tak robią? I to na Fortnite'owym oficjalnym profilu jeszcze! Chyba Fortnite'owym, no jak tak można straszyć ludzi? Mam nadzieję, że was nie wystraszyłem za bardzo. O, najsłodszy chłopaczek w Fortnite, no zapraszamy, zapraszamy do oglądania.
Sorry.
Nie wygrał jeden na jeden.
Are you, are you okay, buddy?
O nie, o mu smutno teraz.
I know you lost, but I want to make it up to you, all right?
dziesięć tysięcy fałdolców mu chcę dać.
What?
Yeah, I'm gonna give you ten thousand V-Bucks.
Chłopak nie wierzy.
You're not gonna give me ten thousand.
No nie wierzy.
Yeah, I am. I swear, I'm gonna...
That's fifty dollars. Will you be my friend?
Ojejku, ale musiał się cieszyć.
You seem rich. Yourself in the opposite way.
Let's go!
<laughs> I ta końcówka. Wydajesz się być bogatym. <laughs> No piękne podsumowanie, cudo. Okej, dobra, co my tu mamy? Jest bambiczek. No już takich bambiczków się nie spotka niestety w Fortnite. Kiedyś to było, no kiedyś te początkowe sezony, jak się tak zaskakiwało przeciwnika. Pamiętam, jakby to wczoraj było. <laughs> I pogrom bambiczków biednych. Najgorzej na świecie. Jezu, nie masz serca, człowieku, nie masz serca w ogóle. Oni powinni żyć, powinni się bawić. Dlaczego ty im to <laughs> robisz?
No cudo, no ale no fajna kompilacja, czemu te bambiczki tak cierpią? Defaulciki, no najsłodsze na świecie, przecież zobacz, no nie ogarnia kompletnie, a ten go z rakietnicy potraktował. No nieładnie, nieładnie, no. Okej, tutaj kolejna animacja, muzyczka przepiękna, no klimatyczna, cudowna, serialowa, no i wychodzą nam złote skilki, tak jest, macie już złoty poziom, ten setny poziom karnetu, podobno y, przedłużony jest sezon, także jeszcze macie trochę czasu, ale trzeba wbijać. Możecie już napisać w komentarzach, jaki macie aktualnie poziom tutaj elegancki w Fortnite, także śmiało, dawaj znać. <laughs> Dobra, tutaj kiedy twój brat zje twoją pizzę. Jednak to był kozacki event. Przepiękny, o, ale sierpowy poszedł mocny. Event był po prostu przekozacki. Najlepszy na świecie prawdopodobnie. Oczywiście się na niego nie dostałem. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak to już jest z Fortnite'em. Streama wtedy wyłączyłem, zdenerwowałem się strasznie. A najlepszy event, jaki był do tej pory. Jak mama z wywiadówki wróciła. Okej, będzie jakiś trickshot z helikoptera wziął, wyskoczył tak o, normalnie. Nic się nie bał, elegancko. Dobra, no zobaczymy, jak to wyjdzie. No leci długo. Jeszcze trochę pewnie poleci. Co zrobić? Trudno, unlucky. Okej, no, no, no. Nie mów, że on z tego R P G zabije. Nie, nie trafił tego. To jest po prostu niemożliwe. Przecież szansa jeden na milion. Dobra, co my tu mamy? Okej. Co tak idzie? Na apteczce lecieć tak o normalnie? Ja jestem w szoku solidnym. No nie mów, jeszcze trickshota zrobił do tego. No chłop jest bogiem Fortnite'a. Jak to jest możliwe? Ja no-scope'a z pół metra nie potrafię trafić. A on i tak o w przeciwników na apteczce se jeszcze leci. Nie, no to do bana jest. Do bana to jest. Okej, co my tu mamy? Jest rybcia, wcina bananka. Dobra, ja już chyba wiem, tak jest. Bananek wcinający rybki. <laughs> Zemsta, nareszcie bananek mógł się odgryźć. I to dosłownie odgryźć. Taki żarcik słowny zarzuciłem tutaj tak. <laughs> No piękna animacja, animacja złoto po prostu. To na to wpadł w ogóle. Za dużo wolnego czasu, za dużo wolnego czasu macie. No i jako końcowy TikTok oczywiście musiał się nam Jarvis pokazać, jak cheatuje, jak aimbotuje, pewnie zaraz płacz zobaczy. <laughs> Przepraszam, że się śmieję, przepraszam najmocniej, że się śmieję, to jest przykre, to jest smutne, no ale chłopak wiedział, co robi, no. A potem ten płacz do bana, do bana. I to jest najlepsze podsumowanie tej sytuacji, no. <laughs> No mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że nowa seria przyjmie się znakomicie. A na dzisiaj pozostało mi się już z wami tylko pożegnać. Serdecznie dziękuję za uwagę, na razie, cześć!